Cześć, witajcie, z tej strony Gaziu, witamy w kolejnym odcinku z Flashing Light, to jest dzisiaj ze mną Piotrek.
Dobry.
Tak, i dzisiaj jedziemy już pierwsze zgłoszenie mamy i wyjeżdżamy do wypadku. Ogólnie Piotrek, powiedz, co się pozmieniało w tej grze.
Są nowe syreny.
Tak, jedziemy właśnie, przetestujemy. I ja właśnie odpalam syrenę już. O kurde, ty, którą? O kurde! Kurde, może tak nie będę jeździł ofensywnie, co, bo tu... Jedziemy, ogólnie nie wiem, czy Piotrek też nagrywa, czy jeszcze nie.
Tak.
A mordę to drze ta syrena, no nie. Ogólnie teraz może będzie mnie normalnie słychać, chociażby te syreny są takie głośne. Tak, ja się będę bawił w D J-a ludzie dzisiaj ogólnie na odcinku z tymi syrenami, ja się... A Piotrek nie wiem, co będzie robił, jedziemy do pożaru samochodu.
Ja, ja, ja po, popijam herbatkę.
Chyba z prądem.
E, akurat też.
To ja dobrze jadę do...
E, nie wiem.
Dobra, ustawimy sobie szóstkę.
Dobrze. I teraz może w sumie zaraz w lewo skręcę, nie, w prawo. No, w sensie.
Dobra, to czekaj, już.
Teraz prawo.
Czekaj, prosto?
Prosto cały czas.
Dobra. Do pożaru samochodu jedziemy. Kurde, no normalnie ja jestem podekscytowany z tych dźwięków syren, ludzie, także dlatego się cicho ogólnie, no nie. A to wszystko przez to, że ja muszę jak zwykle za kierowcę robić.
No w końcu ktoś musi.
Kurwa, czego oni nie zjeżdżają z drogi? Dobra, nie będę trąbił tymi syrenami, bo to... Hmm. Teraz to jest chyba pies, tak mi się wydaje, bo tak do psa podobno. A to jest chyba... Nie, to jest wilk. A to jest pies.
Dobra, dojechaliśmy. Dobra, się jara samochód, także trzeba aparat założyć. Ubieramy się pożar, yy, aparaty, yy, pożar, wąs strawacki i gasimy. Kurwa, panie, co tak się tu przyjarało panu?
Mm.
O kurde, ty, ja łapię cały pożar od razu. Prawie. Powiem ci, że fajno masz jedną rękę, że prawie że jednej ręki nie masz.
No. Widzisz?
Nie, bo to jest to od węża, tu już tu jest ugaszone, czy jeszcze nie? Tu się coś jara pewnie pod ośką. No, mówiłem. Panie, gaśnicą byś pan to zgasił, a nie kurwa straż wzywał.
Hm. Właśnie nie miał.
Po co? Trudno, to nie moja już wina w tym, że nie miał ktoś gaśnicy. A ty masz w samochodzie gaśnicę?
Mam. I to nową.
Hmm.
I to nówkę sztukę, panie.
A to wiem jak co. A to jest dojazdowy. Dobra, teraz...
Tak.
O, pożar budynku, jedziemy! Kurde, same pożary.
Taka, że dzisiaj jest ten e, od sprawdzania e, syren.
Czego? Tak, ja dzisiaj testuję syreny.
A ładne F P S mam, ci powiem.
Ja też. Teraz chyba tutaj trzeba jechać. Tędy przyjechaliśmy, no nie?
Mm, tak.
Kurde, to jest zabawa z tymi syrenami, to mi się podoba. Gnamy na tego pożaru.
Lecim, lecim.
dziewięć dziewięć osiem zgłoś się na trzysta coś tam.
<laughs> Abyś mógł.
Panie, doświadczony kierowca jestem.
<laughs> Właśnie widzę. Właśnie widzę.
Dobra, teraz na autostradę trzeba się wbić. Teraz się wbijamy na autostradę, ludzie. Teraz będzie elegancko.
Panie szybciej, bo tam budynek czy ja, ja, jara.
No panie, no nie dam rady szybciej. Ja dobrze jadę?
Tak.
Przynajmniej można teraz trochę odpocząć.
Jednak źle. Chyba jednak źle pojechałeś.
Jak źle, jak dobrze jadę.
Źle. A nie, dobrze jednak, tak. Jednak dobrze.
To chodzi trochę jak Scania z, od nas z J R G. Serio, identyczny sygnał mają. Tak, wyjedziemy teraz, lecimy dur do pożaru budynku mieszkalnego. Kurwa, na środku drogi parkować, to to jeszcze tego nie było. Teraz pytanie, co tu się jara w ogóle, bo jak będziemy drabiny potrzebować,
To szybko biegnie potrafi.
ty to gdzieś tutaj jest. Oho, mogą być osoby poszkodowane. O kurde. Od razu aparat. Od razu aparat, linię ciągniemy. E, bierzemy pożar, S, S aparat, Piotrek już tam linię pociąga. A ja gdzie mam się podłączyć? O kurde, ty, ja tu, ja tam wchodzę, co?
No, to chyba trzeba wejść.
Wpierw ugaś mi ten, ten. Nie, tu nie, tu nie wejdziesz, nie wejdziesz tutaj. Kurde, a może i wejdziesz? Sam już nie wiem. Co tu się jara? To jest taki pożar budynku, no nie? Pożar instalacji elektrycznej na to wychodzi.
No.
Nie wiem, czy na dach nie trzeba włazić po drabinie, bo... Łapie dach. Jak się...
Łapie?
No, łapie, bo jak się zawsze gasi, to się zaczyna od góry. E, na dach trzeba wyłazić, bo już widzę. Ale już zaraz go opanuję.
No, trzeba wejść i tak.
O, drabina. Dawaj drabinę. Ustaw mi, ja wylizę jakoś tam.
Ty, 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 drabina.
Chyba w akcji ratowniczej. Kurwa.
Dobra.
Pa... No, mam wyłazić, tak?
No.
Dobra, to już wyłażę. Tu się kratka wentylacyjna pali. Nie, nie wnikam, kto to podpalił, ale kurde, chodzenie po takim dachu to jest niebezpieczne. Ruchoma konstrukcja. Ja bym się podjechał na C P N, wodę teraz uzupełnił.
No, będzie trzeba, bo tam już tam za dużo nie zostało chyba.
tysiąc pięćset litrów wody mamy. A ja się rozbieram z tych aparatów.
Hmm, rozbiera się.
No, wsiadaj, tu mamy blisko hydrant. A tam co, wypadek drogowy?
Tam. Kasiu, czekaj, bo mi się gra spukowała.
Jak?
Zobaczysz na odcinku.
Aha.
Ty, gra mi się pukowała.
Aha. Ty, ja zaznaczę ten pożar budynku i pojedziemy, tylko wodę uzupełnimy. Bo jest jakiś sam...
Ej, moja postać już, wiesz, tam, tam została, gdzie wsadałem.
Aha, to fajnie.
O, dobra.
Szybko, bo musimy jechać do pożaru budynku. Niech się tylko woda uzupełni, bo my wody nie mamy. A to blisko jest dosyć, tyle dobrego. E, tam straf powiedz, że się uzupełnia woda. Tam na radiu przekaz.
No, tam, tam. Dobra. A nie chcę się.
Aha. O. Niech wyśle jakąś inną jednostkę, bo my czasu nie mamy.
No, a już mam nazwę odcinka.
No.
Nowe syreny i, spuko i troszkę spukowana gra.
Dobra, panie, jadymy tam do pożaru kolejnego.
Czekaj. Moment, bo mam mały problem. O, dobra. No, teraz, teraz jest normalnie, chyba.
To teraz musisz jechać w prawo. W prawo musisz jechać.
W prawo.
I prosto. I później na następnej w prawo. I teraz w prawo, co łączenia.
Kurde, jak ja to doświadczony kierowca wozu strażackiego chyba. O kurwa. Ja już to widzę.
Oho.
No, trzeba będzie kurde ludzi wyciągać. Szybko aparaty bierzemy, linię ciągniemy i lecimy tam, kurwa. Ja już to widzę, co tu trzeba będzie. Pożar, wąs strażacki, dobra. Ja idę ludzi szukać. A, aparat, latarka. Alo, jest tu ktoś? Kurwa, człowieku. Mam człowieka! Nie mogę.
Tylko mamy...
Mam drugiego! Chodź tu, będziesz ludzi zabierał, ja tu będę łapał.
Moment, bo akurat kaszę.
No też gaz.
Poczekają.
Panie, no trzeba pomocy udzielić.
To już moment. A my, ma, my mamy torbę medyczną, nie?
Ta, czekaj, ja, ja się cofnę, bo tutaj jest tak zadymione. Ustaw, yy, idę po ludzi.
To ty idziesz?
Gaś tam! To, tak, i gaś tam. Kurwa, jeszcze się zbugowałem. Dobra, szybko, ja tam wbijam po ludzi. Tu jest jeden, tu jest jeden chłop za ladą.
Co to jest? Co to się jara?
Podnieś.
Tu trzeba na tak chyba wejść.
Och. Poproś o transport. I tam jest jeszcze jedna osoba. No na dach trzeba włazić, bo ja wiem, widzę już o to. Widzę to już. Podnieś. Poproś o transport.
Jak się opraca trapinę?
E, nie da się, ona się jakoś buguje jeszcze. To nie jest jeszcze dopracowane. E, ja ustawię wentylator tam w e, pomieszczeniu, żeby tam to się wietrzyło nam.
Kurde, dwie karetki. A ludzie se tu chodzą normalnie, no nie.
Ja mi się drabina chyba spokowała.
Wyjdą. Ona się buguje. Musi się podnieść i dobrze.
<laughs> Co? Przyjdź tu.
Gdzie ty polazłeś z tą drabiną?
Przyjdź tu.
Panie, weź pan złaź stąd.
Nie mogę podnieść z drabiny teraz.
Jak to nie? Jeszcze raz musisz podejść tam. Do samochodu.
O, mam. Nie wiem, może ta strona będzie lepiej.
Ja to łapię tutaj. Kurde.
Nie będzie potrzebna drabina, czy będzie?
Nie wiem. Będzie, bo trzeba tam wyleźć tak czy siak.
A masz z tej strony.
E, jeszcze tu sprawdzę.
O, masz. Drabina postawiona.
Fuck. Tu wentylator chodzi niby. O kurde, panie, jak, jak ja mam wyjść po takiej drabinie? Jak ja tam się nawet nie wy... Ty, tu trzeba podnośnik. Musisz mi z tamtej strony ją postawić, ja tu nie wejdę, bo jest krawędź za wysoka.
Dobra.
O tutaj o, musisz mi ją gdzieś dać, bo ja tam nie wskoczę. I weź o rozsuń scrollem.
O.
Dobra. No ty też możesz tu włazić, bo tu jest rozwinięty ogień.
Lecę.
No a co oni tu mają, się palą ciągle te... E, jak to się nazywa? E, otwory wentylacyjne. Pożar wentylacji, kurwa, cały czas.
O. Dobra, ja muszę przerwać. Ty nakrywaj.
Czego? A czego tak?
To myślę.
Aha.
Dobra, ja może na chwilę się otworzę.
No, ten to pójdzie tam. Dobra, mamy ugaszone niby płomienie. Ten stoi z tą drabiną, w tym drabinę zabrał, no co za... Tu węże się pobugowały, co... Dobra, niby tutaj się oddymia, to tak. Czekamy, aż on przyjdzie. Normalnie Saigon. Mam nadzieję, że tu ludzi nie zostawiłem. Sprawdzam wszystko. Dokładnie, nie, nikogo nie ma.
Ech, mu-, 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 muszę pominąć to, bo Piotrek gdzieś poszedł, nie wiem sam gdzie. I, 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 i nie wiem. Nie wiem, gdzie on poszedł, ale wiem, domyślam się. Ja się muszę rozebrać. A jeszcze trzeba to by było oddymić, tak mi się wydaje. Przed wejściem postawimy tym tylnym ten wentylator i monitoring. A na monitoring bym pojechał jeszcze dzisiaj, ale no. Co ja pojechałem? Ja to na razie, na razie nie ma, nie ma jak pojechać. O panie, bo ja tutaj się potrułem dymem. Muszę sobie założyć aparat, jak wchodzę do tego, tak by... Po co ja to ściągałem? Maniana. A ten gdzieś, nie wiem, stoi, kampi na respie. Dobra, ja jadę na monitoring, nie będę czekał na tego. Później po niego wrócę.
E, dobra, więc tak, no ja muszę na razie się pożegnać.
No.
Więc Kasiu, jak ten, to po prostu to kończ sobie odcinek ze spokojem. Sorry, że tak wyszło, ale no niestety muszę na chwilę wyjść.
Gdzie ty znowu idziesz?
E, mama przyjechała.
Aha.
No muszę na chwilę wyjść i po prostu no tylko chciałem przyjść się z widzami pożegnać, więc jak coś yy, zostawcie łapkę, łapkę do góry, subika i, i, i do następnego odcinka.
No dobra, to jest tak nas opuszcza, a my jedziemy na ostatni pożar na dziś, czyli na monitoring.
Tak.
Także jedziemy sobie, my zgasimy.
Dobra, to trzymajcie się, cześć.
No papa. Kurde, ja tu zbłądziłem czy co? Ale powiedzcie ludzie sami, czy te syreny nie są po prostu y, zajebiste, bo są zajebiste. Dzisiaj kilka wezwań porobione będzie. Niech syfo ze straż jedzie i tyle. Dobra, tutaj gdzieś jest ten monitoring.
Ja dobrze przyjechałem? No niby tu coś się dzieje. No to teraz ciekawe się, że tu fałszywe alarmy dodali, to jest śmiech na sali. A no nie, jest tu coś, ale... A, żebym se zajechał. Dobra, to sobie wycofniemy tyłem po prostu. Mamy oczywiście maskę covidową założoną w grze, żeby nie było. Bierzemy sobie węża strażackiego, pożar, yy, podczepiamy węża strażackiego, no i gasimy to i będziemy kończyć odcinek dzisiaj. Elegancki. Także tak to, tak to wygląda. Dobra, ma, mam ugaszone dopiero dwa podpunkty. O kurde. Czego mi tu nie chce łapać? No zawsze łap... O, tutaj łapie, dobra. To złapiemy sobie tu z tej strony. Ogólnie co do emergence'ów, to ludzie chyba się zastanawiam, czy by tam też coś nie porobić. Także no, możliwe, że coś porobimy tam. O! O! Mam to przyłapane. Kurde, dwa zastępy do takiego małego pożaru przysłali. Co tu się dzieje? Już podpalił jakiś knap. No i ostatni podpunkt. Także mm, elegancko. Mówię, dobra, my się zwijamy i myślę, że to by było na tyle dzisiaj. Piotrek musiał pójść. Także jeżeli wam się podobał kolejny odcinek z Flashinga, to łapkę w górę, komentarz, no i sub. Także do następnego, P P.